Proszę bardzo.
Panie redaktorze, ja mam propozycję już powiedzmy taką może bardziej publicystyczną. Może zrobić taki manewr, bo w zasadzie to, co pan mówi, to my jesteśmy bez wyjścia. Stworzyć jakąś grupę Indian amerykańskich i palestyńskich i oni też zawiążą takie przedsiębiorstwo na kształt Holokaust i zażądają powiedzmy tych strat ziem amerykańskich, no są potężne przecież te ziemie to odebrane Indian i palestyńskich. Może i mamy 100 senatorów zrobić ustawę taką Just 448 i uchwalić ją.
Ja
Publicystycznie by to wyglądało.
nawet zwracałem uwagę na taką możliwość jeszcze w okresie, kiedy ustawa nie była całkowicie uchwalona, to znaczy Izba Reprezentantów jej nie uchwaliła, a prezydent Trump jej nie podpisał. Mianowicie zwracałem uwagę na taki precedens Black Hills. O co chodzi? Otóż w okresie wojny secesyjnej Indianie z grupy Lakota wzniecili powstanie. No i ponieważ rząd amerykański nie miał głowy, tam się miał większe zmartwienia, nie miał głowy do zajmowania się Indianami, no to odnieśli sukces. I rząd podpisał z nimi taki traktat Fort Laramie, który przewidywał, że terytorium na terenie stanu Montana, Wyoming, jeszcze kilku innych, mniej więcej 5% obecnego terytorium Stanów Zjednoczonych zostanie oddane w wyłączne posiadanie Indian. Tam były takie, dopóki woda będzie, rzeki będą płynąć, słońce świecić, trawa rosnąć i tak dalej. No i tyle. Ale jak już tam ochłonęli wszyscy z wrażenia po wojnie secesyjnej, to rząd w Waszyngtonie wysłał tam generała Custera. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie jaki film Mały Wielki Człowiek. Nie jest o tym. No i a ci Indianie jeszcze byli w całkiem dobrej kondycji, w dużej sile i ten korpus kawalerii, który tam został wysłany, został rozgromiony, właściwie wybity i generał Custer poległ tam. To tam bitwa pod Little Big Horn. Potem rząd w Waszyngtonie wysłał innego generała, już tam dysponującego artylerią i karabinami maszynowymi, w związku z tym poradzili sobie z tymi Indianami. Ale o tym traktacie Fort Laramie wszyscy zapomnieli, no bo gdzie tam, <laughs> jakie tam... Więc to jest ten precedens Black Hill, ale no, głuche milczenie było mi odpowiedzią. W związku z tym myślę, że to nie miałoby większego znaczenia. Jest taki Tu korzystając z tego, co pan sędzia mówił o tych sądach amerykańskich, że one czasami bardzo dziwne wyroki wydają, to jest taki działacz murzyński w Stanach Zjednoczonych, już starszy pan, on się nazywa Ludwik Farrakhan. On jest przewodniczącym murzyńskiego narodu islamu. Taki ciekawy działacz murzyński, bo on się domaga natychmiastowego zaprzestania wszelkich rządowych programów pomocowych dla ludności murzyńskiej, twierdząc, że one utrzymują tą ludność murzyńską w stanie wyuczonej bezradności i tak dalej, i tak dalej, co tam demoralizująco strasznie działa. No i jeszcze w dodatku ma takiego tam taki rys charakterologiczny, że uważa, że on jest antysocjalistyczny, uważa, że socjalizm został wymyślony przez Żydów, żeby zniszczyć Murzynów. No i on się odgraża. I tutaj środowiska żydowskie reagują dużą nerwowością na jego te pogróżki. On się odgraża, że on ich zaskarży przed niezawisłe sądy za handel niewolnikami murzyńskimi. To robi na nich wrażenie, bo to nigdy nie wiadomo, co taki sąd tam, co mu strzeli do głowy. No, a rzeczywiście to byłaby poważna sprawa. Dlatego, że nawet taki autor jak Jacques Attali, on był prezesem Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju, Żyd z pochodzenia, więc nikt go antysemityzm posądzić by nie mógł. Napisał taką książkę Żydzi, świat, pieniądze. No i tam między innymi pisze o tym handlu niewolnikami i cytuje list gubernatora Recife do króla, w którym to gubernator powiada tak, że Żydzi opanowali handel niewolnikami do tego stopnia, że licytacje nie odbywają się w święta żydowskie. No i w ogóle jak ktoś tam z innego towarzystwa by chciał się do tego włączyć, no to na pewno mu się nie uda, bo go tam wygryzą. Handel niewolnikami wymagał dosyć takiej skomplikowanej inżynierii finansowej, bo trzeba było albo zbudować statek, albo go adaptować, bo to musiał być tamten. Trzeba było zaciągnąć załogę, trzeba było żywność kupić, trzeba było wziąć jakieś towary na wymianę. Potem to już nie było takich z tym kłopotu, bo na Jamajce i innych wyspach Morza Karaibskiego właśnie tych murzyńskich niewolników zatrudniano przy plantacjach trzciny cukrowej i destylarniach rumu. I z jedną stronę płynęli niewolnicy, a w drugą stronę płynęły butelki rumu. No i to był taki samograj ekonomiczny rzeczywiście.
I tą inżynierią finansową zajmowały się domy bankowe zachodniej Europy. Na tym między innymi wyrosły te takie fortuny jak Rothschildowie i tak dalej. Więc Farrakhan wie, co mówi i oni trochę się denerwują w związku z tym. Ale oczywiście siła przebicia Ludwika Farrakhana jest znacznie mniejsza niż AIPAC-u, czyli lobby żydowskiego. Jest taka książka dwóch amerykańskich politologów, zresztą przetłumaczona na język polski, Lobby izraelskie w USA. Oni tam no, mają świadomość, że stąpają po bardzo cienkim lodzie, ale jednak stąpają. No i tam były, kiedy ta książka się ukazała, to najpierw ich tam próbowano oskarżyć o antysemityzm, ale ponieważ to dosyć trudne było, bo jeden oprócz tego, że jest profesorem politologii, to jest generałem armii amerykańskiej, a drugi ma taką pozycję w świecie naukowym, że już tego typu oskarżenia na nikim nie robią wrażenia. W związku z tym zamilczana jest ta książka kompletnie. No ale została przetłumaczona na kilkanaście języków, między innymi na język polski. No i co oni tam piszą? No na przykład takie rzeczy, że jedynym państwem na świecie, które nie musi się rozliczać z pomocy amerykańskiej, jest Izrael. Inne muszą się rozliczać. No i co? Izrael od rządu amerykańskiego dostaje kroplówkę w wysokości 4 miliardów dolarów rocznie. I co robi? Natychmiast pożycza te pieniądze rządowi amerykańskiemu na wysoki procent. Także tak to wygląda. I to tam inne takie kwiatki są, <laughs> więc to ta nerwowość środowisk żydowskich jest całkowicie zrozumiała. Proszę bardzo. Proszę panu.
Ja mam jeszcze takie pytanie, albo raczej sugestię. Ten cyrk objazdowy, który teraz się dzieje, Białystok, dzisiaj chyba Płock.
Płock, tak.
Płock, tak. Czy to nie jest generowane po to, żeby zirytować naród polski, bo jak wiadomo w 1944 roku w Warszawie pokazaliśmy, że jesteśmy no, nie do końca obliczalni, że pod wpływem, jak ktoś nas naciska, to zrobimy coś zupełnie odwrotnego niż oni się spodziewają. Czy nie liczą na to, że w końcu będzie jakiś dym tak zwany, ale jeszcze niech pan redaktor pozwoli dokończyć.
Liczą, proszę pana. Liczą, liczą. Tak, ale to potem pan dokończy, a ja najpierw odpowiem. Na tym polega prowokacja. Prowokacja polega na tym, żeby zachęcić czy skłonić prowokowanego do zachowań, które pozornie są sprzeczne z intencjami tego prowokatora, ale tak naprawdę cała jego działalność, cała prowokacja jest obliczona na ich wywołanie. Z całą pewnością tak jest. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli wystąpi taka reakcja w skali masowej, No to już i tak się takie oskarżenia pojawiają, a to będzie dodatkowo uzasadnienie, że w Polsce podnosi głowę faszyzm. Że w Polsce podnosi głowę faszyzm. A kto będzie współczuł faszystom? Właściwie faszystów trzeba ograbić, bo to im mniej siły będą mieli, tym lepiej dla tych, co tam walczą z faszyzmem. Proszę bardzo.
A i właśnie o to właśnie mi się rozchodzi, bo jeszcze trzeba pamiętać, że obowiązuje nas ustawa 1044, czyli nasi sojusznicy mogą użyć wojska na terenie naszego kraju i mogą użyć broni z ostrą amunicją. I czy nie będzie tak, że będzie prowokacja, któryś z rządzących będzie na tyle ociemniały w pewnym momencie, że poprosi sojuszników o użycie wojska, a przecież mamy na naszym kraju 1000 albo 1500 amerykańskich żołnierzy, którzy są rotacyjnie po całym kraju, więc mogą jeździć za tym cyrkiem objazdowym i pilnować porządku.
Bardzo możliwe, że rzeczywiście konsekwencje ustawy 1066, którą prezydent Komorowski podpisał 24 stycznia 2014 roku i która mimo 5 lat dobrej zmiany nie została uchylona.
Dziękuję.
No bo chyba nie wolno jej nam uchylić. W związku z tym takie niebezpieczeństwo istnieje. Ja myślę, że Niemcy na to czekają. Niemcy na to czekają, dlatego że wtedy by były załatwione różne sprawy, ponieważ remanenty wojenne nie są zakończone. Mówię o drugiej wojnie, bo pierwsza to już się zakończyła definitywnie, dokładnie 3 października 2010 roku. Dopiero, na druga jeszcze nie. W związku z tym bardzo prawdopodobnie, że wtedy różne sprawy były załatwione przy takiej okazji, a państwo polskie zostałoby całkowicie obezwładnione i o dalszych losach naszych decydowaliby inni, tak jak to robili w Teheranie czy w Jałcie i tak dalej, bez naszego udziału. Proszę bardzo. Bardzo dziękuję w takim razie.
Jeśli wspomniał pan, to bardzo dziękuję za, ja myślę w imieniu wszystkich, bardzo ciekawe spotkania.
Tak, przepraszam.
Ja napisałem list do arcybiskupa Jędraszewskiego, ale niestety mogę powiedzieć, że miał zablokowany, mimo że mam mail do niego, to też wiele pogróżek w ostatnim czasie miał. Napisałem do prowincjała. Napisałem językiem dosyć ostrym, nie chcę tutaj, mam maila go cytować, kończąc i ten Dużyński ojczulek na ostatecznym sądzie też kiedyś usiądzie. Celebryta po prostu. Co ja chciałbym przez to powiedzieć? No, musimy być razem, używać rozumu. Ciarki przechodzą. To, co pan mówi, to jest prawdą. Ja byłem na pożegnaniu wojaków, czyli generała Bieńka, kiedy Wjeżdżali do Iraku, dlatego że ja w Iraku spędziłem 2,5 roku, pracowałem w Hilli, Babilonie, tam gdzie nasze wojsko niepotrzebnie pojechało. Generałowa wtedy, jak mówiłem szczerze, jaki tam klimat i po co my tam jedziemy. Żona generała Mięka, jest aż tak niebezpiecznie. My tak, tylko że pani mąż będzie w namiocie bezpiecznie z ochroną, ale będą ginąć ludzie i niestety ginęli. My jesteśmy państwem poddańczym. Nasza władza, przepraszam, nas nie słucha. Ona nas lekceważy i tak nas reprezentuje. Tylu mądrych ludzi jest w Polsce i nas nie widać.
No, to
A w tej chwili jest taki wielki lęk. My się boimy. My się za bardzo boimy. No dziękuję, że pan się nie boi, że wielu z nas się nie boi.
ja myślę, że cierpimy na kryzys przywództwa. Kryzys przywództwa i to nie tylko politycznego, ale każdego innego.
Jest triumf nieuctwa, powiedziałbym.
No to jest inna sprawa, z czego to wynika, ale cierpimy na kryzys przywództwa, ponieważ no, nasi umiłowani przywódcy w najlepszym razie są bardzo nieśmiali, bo inne wyjaśnienia są jeszcze gorsze.
Dziękuję bardzo.
Są jeszcze gorsze. Ja się przed nimi powstrzymam, żeby tam nie podpaść niezawisłemu sądowi, ale nie wykluczam takich jeszcze gorszych uzasadnień. Zwłaszcza, że no, dla nikogo nie jest tajemnicą moja ulubiona teoria spiskowa, według której Polską rotacyjnie rządzą trzy stronnictwa. Ruskie, pruskie i amerykańsko-żydowskie. Rotacyjnie, nie jednocześnie, ale to one tam jakoś się pogodzą, zwłaszcza, że i to jest nawiązanie do tego, o czym tu wspominał pan Sadowski, że taką niepisaną zasadą konstytuującą nasze państwo, Trzecią Rzeczpospolitą, jest zasada: my nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. I dzięki temu przy pozorach straszliwej politycznej wojny, proszę zwrócić uwagę, że w sprawach istotnych dla państwa, obydwa obozy zachowują się identycznie. Była sprawa referendum w sprawie Anschlussu, była sprawa ratyfikacji traktatu lizbońskiego, no i teraz jest sprawa roszczeń żydowskich. Identycznie się zachowują obydwa obozy. A że tam się muszą jakoś przekomarzać dla, że tak powiem, stworzenia wrażenia, że tu coś się dzieje, że tu nasza młoda demokracja paroksyzmy przeżywa, no to taki teatr jest pożyteczny. Wielu ludzi nawet się z tego powodu rozhuśtuje emocjonalnie i to jest takie wciągające. Natomiast proszę zwrócić uwagę, w sprawach istotnych dla państwa nie ma żadnej różnicy.
Proszę bardzo, proszę pana.
Pan redaktor o tych reparacjach cały czas wspomina, a w pewnym momencie przechodzi do tego, że tutaj zostały nowe jakieś sposoby zmiękczania naszego społeczeństwa podjęte, usunięte walka o demokrację, usunięte walka o praworządność i wprowadzone zostały tutaj teraz takie, no wiadomo, te marsze równości. Ja nie do końca rozumiem, czy pan redaktor jest w stanie odgadnąć, jaki oni przewidują skutek. To znaczy, ja uważam, że na przykład prasa taka dla młodzieży w moim pokoleniu, jak byłem w podstawówce, odniosła skutek stuprocentowy zamierzony. Jest całkowita demograficzna w tej chwili katastrofa. Teraz ja, patrząc na to, co robią te marsze równości, to taki mogę wywnioskować jeden na przykład skutek, no że PiS jednak wygra dalej, ponieważ zacznie być jakaś wolna ideologiczna i będzie tak mniej więcej tak samo jak przy wyborach do Europarlamentu. Ale załóżmy, że grają na dłuższą metę, że dalej będą nas zmiękczać, to zmienią kiedyś władzę za 10 lat, taką, która wszystkie reparacje podpisze. Ja nie bardzo rozumiem właśnie tego przejścia, żeby nas zmusić do płacenia za reparację, czy za ten majątek, jakie podjęli narzędzie. Ja nie bardzo tego, jak pan mi wyjaśnić.
Proszę państwa, no jeszcze raz powtórzę. Jaki jest prawny sens ustawy 447? Że rząd Stanów Zjednoczonych przyjął na siebie obowiązek dopilnowania, żeby między innymi Polska, która jest na głównym celowniku, żeby te roszczenia zrealizowała. Amerykański ma bardzo dużo możliwości, żeby nas do tego zmusić. Nie wiem, jakich możliwości użyje, nie wiem, w jakim kierunku to będzie szło, w jakim tempie to będzie szło. Wydaje mi się, że w dosyć szybkim, bo przyspieszają wydarzenia. Natomiast niezależnie od tego, jeszcze jest jeden proces, który się w Ameryce Północnej i w Europie toczy. To jest rewolucja komunistyczna. Tyle tylko, że jeżeli nie zdajemy sobie z tego sprawy, że to jest, co to jest, że to jest rewolucja komunistyczna, to dlatego, że ona jest prowadzona według innej strategii niż ta, którą myśmy poznali, bo myśmy poznali strategię bolszewicką. Ona się składała z trzech takich elementów: gwałtownej zmiany stosunków własnościowych, masowego terroru i masowego duraczenia. O, przyniosła przerażające rezultaty, nie można powiedzieć, ale na dłuższą metę okazała się nieefektywna i pod koniec lat 60. zaczęto odchodzić od tej strategii ku strategii zaproponowanej jeszcze w latach 20. przez takiego włoskiego komunistę Antoniego Gramsciego.
który uznał, że głównym polem bitwy rewolucyjnej powinna być sfera ludzkiej świadomości, sfera kultury. W związku z tym na pierwszy plan się wysuwa masowe duraczenie. Narzędzia terroru są stworzone, ale na razie nie są stosowane na dużą skalę, żeby nie płoszyć potencjalnych ofiar. Tym bardziej, że masowe duraczenie przynosi świetne rezultaty. Świetne rezultaty. I takim pierwszym krokiem do, że tak powiem, zastosowania masowego duraczenia na wielką skalę jest uzyskanie panowania nad językiem mówionym. No i widzimy, takie, tam zaczęło się od takiego niewinnego zupełnie, że zniknęło słowo kalectwo z języka mówionego, zostało za takim dziwolągiem niepełnosprawność. Ale ludzie zostali wytresowani, że rząd może nam narzucać, jak mamy mówić. Ale jak jakoś mówimy, to mimowolnie przyswajamy sobie treści, które się... Podam przykład taki. Pojawiło się jeszcze dawno temu określenie kochający inaczej. To tam wielu ludzi wesołość wzbudza, bo to dotyczy takiej frywolnej strony egzystencji ludzkiej, ale zwróćmy uwagę na ładunek informacyjny, jaki to określenie sobą niesie. Jedni kochają tak, drudzy inaczej, ale każdy sposób jest jednakowo normalny. Nie wolno tutaj wartościować, wszystko jest normalne. To znaczy, że normą jest cokolwiek, że normą jest wszystko. W tej sytuacji samo pojęcie normy traci sens. A to jest już rewolucja, dlatego że w cywilizacji łacińskiej myśmy się przyzwyczaili do stosowania logiki dwuwartościowej, że jest prawda i jest fałsz, jest norma i są dewiacje, a tu nie ma prawdy, tylko wszystko jest prawdą, wszystko jest normą. W związku z tym to jest rzeczywiście sączony jest tak bez przerywania snu pogląd rewolucyjny. No i teraz już wchodzimy w etap surowości po tej pieredysce 30-letniej. No i teraz co? Ano, ma być penalizowana mowa nienawiści. Właściwie już jest. A co to jest mowa nienawiści? A nikt tego nie wie. Nikt tego nie wie. To jest bardzo podobne do kontrrewolucyjnej agitacji, jaka była w artykule 58 Kodeksu Karnego Rosyjskiej Federacyjnej Republiki Socjalistycznej. Też nikt nie wiedział, co to konkretnie ma znaczyć. No i miliony ludzi życiem to przypłaciły. Także zaczyna się niewinnie, ale nie wiadomo, jak to się skończy, bo w etap surowości dopiero wchodzimy. Dopiero wchodzimy. A jak coś złego może się stać, to na pewno się stanie. Proszę bardzo.
Chciałbym tutaj dopytać, bo kto jest wajchowym w tym układzie? Ja rozumiem, że pan pytał o to w tym kontekście, że ktoś wycofał, prawda, niemieckie forpoczty, a wprowadził, no właśnie, być może frywolnych tutaj na ulicę pod tą tęczową flagą, ale kto jest tutaj rozgrywającym? Wydawało się, że mimo wszystko no, prezydent Trump raczej stanowi skrzydło konserwatywne, abstrahując od jego osobistych historii, to jednak tam wydaje się, że idzie duża rewolucja, nie wszędzie, bo w Nowym Jorku wiemy, że nie, ale na przykład antyaborcyjna w Stanach Zjednoczonych też idzie. I prezydent Trump deklaratywnie jest, wydaje się, dość konserwatywny w swoich poglądach. W związku z tym trudno uważać, że ktoś by mu tam, rada w trzecim szeregu, wypuszczał harcowników spod tęczowej, bez jego jakiejś tam wiedzy. No to też by można było powiedzieć, jeżeli ktoś nas rozgrywa z trzeciego szeregu amerykańskiego, to Trump jest dla nas wtedy sojusznikiem. Bo on nie byłby chyba tym wajchowym, prawda?
Ja nie mam takiej pewności.
Ja też.
Nie mam takiej pewności. Wie pan, prezydent Trump już kilka lat sprawuje swój urząd. I jak dotychczas to zrobił wszystko, czego oczekiwało od niego lobby żydowskie w Stanach Zjednoczonych. Jak dotychczas robił wszystko. A w moim przekonaniu, w czyim interesie, bo to Rzymianie mieli taką zasadę, że jak nie wiedzieli co tamtego, to posługiwali się taką pełną mądrości sentencją is fecit qui prodest. Ten zrobił, kto skorzystał. A kto może skorzystać na doprowadzeniu narodu polskiego do stanu psychicznej bezbronności? No ci, którzy chcą go obłupić ze skóry, to chyba jasne, prawda? Więc tu i to, co ciekawsze, trzeba o pewnych rzeczach mówić bez zacietrzewienia, ale i bez lęku. Ale i bez lęku, bo kto jest promotorem rewolucji komunistycznej? Ona ma na celu zniszczenie cywilizacji łacińskiej. A cywilizacja łacińska ma dwóch wrogów, jednego odwiecznego, a drugiego świeższego. Żydzi są wrogami cywilizacji łacińskiej. To trzeba jasno powiedzieć. Nie udawać, że tak nie jest. Nie bójmy się tego.
Profesor Wolniewicz napisał parę dobrych książek o tym.
No napisał, no to miał rację, tak.
Na przykład.
To po pierwsze, a po drugie socjaliści. Socjaliści. I te kręgi dwa częściowo się na siebie nakładają. To jest Żydokomuna. To jest Żydokomuna. I to wbrew temu, co sądzi pan profesor Paweł Śpiewak, ona rzeczywiście istnieje. Ona rzeczywiście istnieje. To nie to, że to jest jakiś wymysł ludzi, którzy mają bzika na tym punkcie. Bo jest sporo ludzi, którzy tam mają na tym punkcie bzika, ale to bzik swoją drogą, a spostrzegawczość swoją. I powiem jeszcze, już kończę, o tym kto, bo to zarzut antysemityzmu to jest, ja już tam się tym nie przejmuję specjalnie, bo jestem, że tak powiem, antysemitnikiem zatwierdzonym, więc już nic mi nie pomoże. O tym, kto jest antysemitą, a kto nie, to decyduje Liga Antydefamacyjna w Nowym Jorku. I jakie opinie ona piętnuje jako antysemickie? Ano na przykład takie, że Żydzi mają duży wpływ w amerykańskim sektorze finansowym, medialnym i w przemyśle rozrywkowym. No każdy, kto był w Ameryce, a nawet nie był, tylko trochę tam, to wie, że to prawda. Co to znaczy? Że między antysemityzmem a spostrzegawczością stawia się znak równości. Między antysemityzmem i spostrzegawczością. Ja tak pół żartem, ale pół serio. Mówię w związku z tym, że w dzisiejszych, skoro tak, to antysemitą nie jest dzisiaj tylko albo dureń, albo świnia. No bo jeżeli ktoś nie zauważa tego znaku równości, no to dureń. A jeśli zauważa, ale z jakichś powodów udaje, że nie zauważa, no to świnia. <laughs> Także albo dureń, albo świnia. Proszę bardzo. Proszę, proszę bardzo.
Można? A propos rezerw złota, w programie Trzeciego Polskiego Radia słyszałem w tym tygodniu, że 100 milionów, 100 ton złota ma wrócić do Polski. Czy pan redaktor coś wie na ten temat?
No wiem, tak mówił pan premier Morawiecki, który kupił, znaczy Narodowy Bank Polski kupił nie tak dawno 100 ton złota. No i pan premier Morawiecki zapowiedział, że to wróci do Polski. No czekamy. Czekamy, ale ciekaw jestem, po co ma wrócić do Polski. Tak, ciekaw jestem po co. Czy po to, żeby było, czy po to, żeby stąd wyjechało gdzieś w nieznanym kierunku, tak jak złoto zdeponowane w Amber Gold.
Dziękuję, bo proszę Państwa, proszę zobaczyć, jak ten nasz gość wygląda już. I ja muszę chyba wybrać jako organizator, żeby tu się dobrze czuł. I coś już chyba za zbyt duży wysiłek, tym bardziej jeszcze czeka go kolejne starcie. Tutaj proponuję, żeby jutro o 11, to jeszcze będzie sobie życzył, będzie taka dysputa tutaj z udziałem trzech naszych gości, czyli pana redaktora Michalkiewicza, pana redaktora Witolda i pana Sadowskiego. Także zapraszam na 11, jak to jutro.